Tu jest trochę pociapane. To jest Justyna, Aneta, Ania, Mateusz, Michał, Bartek i Delfin. Właściwie to takich trudnych momentów to nie było.
Zaufanie masz do trenera?
Tak. Ja byłam na dole i szłam, uśmiechałam się.
To może przedstaw mi twojego trenera to osobiście, jak ma na imię?
Andrzej Sokołowski.
To postaw mu mikrofonik, teraz mu...
A.
Właśnie jesteś na żywo tutaj w telewizji gliniowej.
Fajno.
Jakbyś nie wiedział. Chodźcie do tyłu, zobaczcie, co tam widać. Takie wiesz, robimy, że o, jak na YouTube. O, fajnie. Dodajcie mu odwagi, no.
To może ku wyjaśnieniu, że trener to za dużo powiedziane, bo ja się staram godnie tutaj zastąpić pod nieobecność faktycznego trenera, trenera Grzegorza Bielca, który z przyczyn obiektywnych nie mógł brać udziału w tej kulturalnej imprezie. O.
Ale dobrze zastąpił, prawda?
No mam nadzieję.
Opiekował się wami, dbał o was. Zatrzymywał samochód, kiedy trzeba.
Tu grupa jest na tyle mocno skonsolidowana i zdyscyplinowana, że nie obawiałem się ani przez chwilę.
A komunikacja była taka dźwiękowa, że ty waliłeś nogą w dach. Jak to było? Jak żeś się porozumieli?
Zdecydowanie dźwiękowa, tylko że chłopcy walili pięściami w dach.
Nie, to w bramie się zatrzymaj, ja po drabince zrzę.
I wiedziałem, że skończyli element i wtedy mogliśmy z Arturem Krasowskim ruszyć dalej samochodem. Jeżeli chodzi o to, że z pozycji wysokości, bo chłopcy występowali na samochodzie, no to zdecydowanymi byli liderami. Ale dziewczęta z tyłu i Bartek przede wszystkim też robili fantastyczne tło. I myślę, że brawa należą się każdemu. Jest to trzech chłopaków, którzy zajmują się breakdance'em i pochodzą tutaj z Bolesławca. Pasowało nam to, bo robili fajne przerywniki,
Bardzo ładnie, super, super! Tak trzymaj, tak trzymaj!
a nawet pomagali w asekuracji w razie, gdyby coś by poszło nie tak.
Tutaj jest moja Justa.
Weź na wizję, popatrz tutaj, o, gdzie, nie widzę.
Chodź, Justa, tu jesteś.
Teraz, jak masz na imię?
Justyna.
No nie bała się, że to krzywda mu się stanie, że spadnie na przykład z dachu?
No nie, ja mam pewność, że on nie spadnie.
Czyli jest taki dobry, przyznany, że nie zrobi.
No, on już dość długo ćwiczy i jest w tym wszystkim tak dobry, że nie było takiej opcji.
No, podstawa musi być.
A ty...
Solidna.
Emocje, wibracje, publiczność nie przeszkadzała ci?
Nie, nie, to jest tak, że człowiek się wyłącza, robi swoje, schodzi, wtedy się patrzy, rozgląda, co jest dookoła.
Widzieliście tą reakcję ludzi? Na przykład tu koleżankę, bo widzę, że nie mówiłaś, jak masz na imię?
Aneta.
Aneta, piękna dziewczyna, prawda?
Pewnie.
A, dziękuję. Powiem szczerze, że podobało im się, jak chłopcy robili i jak my skakałyśmy z tyłu i bili brawa. To nasz pirat.
Prawda? Taki look. I zauważyłem, że wczoraj malowała, czyli ona lubi chyba takie w ogóle sztukę plastyczną, tak?
Uzdolniona artystycznie.
Tak.
W czym jeszcze jest dobra twoja koleżanka? Sprzedaj ją.
W gadaniu.
W gadaniu.
W denerwowaniu taty, tak?
Tak. No chyba pytanie do taty.
No to proszę podejść do taty. Pierwszy wywiad córki z tatą właśnie. No i tato się zadowolony.
Tatę raczej nie denerwuje.
Bardziej Justynę.
Tak, tak.
Ekipa jest wspaniała, wykonali znakomicie swoje zadanie. Jeszcze przed nimi dzisiaj występ. Publiczność właśnie ściąga. Widzimy teraz, że przez bramę wchodzą tłumy ludzi.
Szanowne glinoludy, zbieramy się pod sceną, a wszyscy fotografowie wchodzą na scenę. Zrobią nam zdjęcie z góry ze sceny, bo inaczej chyba nie damy rady.
I za chwilę będzie pół Bolesławca, a może cały Bolesławiec oglądać ich na scenie.
Dziękujemy bardzo staroście. Niech to nie będzie poczytywane jako żadna.
Ten nasz przyjazd tutaj do Bolesławca spowodował, że mamy pomysł, aby stworzyć taką grupę artystyczną. Czasami w glinie, ale nie zawsze w glinie.
Zapraszam do wspólnego zdjęcia, glinoludy! Złączmy się bliżej!
Na pewno przyjedziemy do Bolesławca.
Tak, tu widzę, my tu robimy porządny wywiad, ty się śmiejesz, jak to tak nie wypada?
Ja się nie śmieję.
No, tutaj już Kolega zawsze taki jazzowy, zawsze taki.
Ja się śmieję całe życie.
Tak. No raczej tak.
A czy on ma taką głowę gładką, bo myśli? Bo widziałem glinę miał taką spękaną, no nie? Ładnie wyglądało.
Z myśleniem to chyba nie bardzo.
No właśnie zauważyłem właśnie, że...
Mądrej, mądrej, mądrej głowy włos się nie trzyma.
Ale mnie się wydaje, że dlatego jesteś dobrym akrobatą, bo masz więcej w mięśniach niż w głowie, tak?
Nie, nie, to nie.
Ma kolegę, tak?
Ma kolegę na plecach.
A pokaż, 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 pokaż.
Ja?
O, zrobimy odsłonięcie. No. Słuchajcie, tego nie było jeszcze w wywiadzie. Ach, tak, rzeczywiście widzę. I zanimuj, troszeczkę poruszaj.
To jest jego podobizna.
Tak.
Odżyliśmy tutaj wszyscy.
Na pewno będziemy przyjeżdżać do Bolesławca co roku, a może nawet częściej.
To był robiony wywiad właśnie z Marysią, tak?
Tak.
Najbardziej design dziewczyną w tym zespole. Tutaj akurat, poczekaj, może mi się uda jednym palcem u lewej nogi. A teraz slow motion, jakieś wolne ruchy.
Maję tu, Maję!
Kto by mnie skręcił właśnie, kolega? To zobacz, o, zrobimy. Kręci, kręci, cały czas zobaczcie. Tu jest gliniobus, tak?
Glinobus.
Glinobus, pardon, glinobus. Widzisz tego glinobusa? Nagrywa się. Gdzie jest mikrofon?
Tu.
A, kurczę, zapomniałem. Opowiedz coś, jak to, bo ty malowałeś to, widzę.
To malowali wszyscy, każdy coś od siebie dołożył. Nie zajęło nam to zbyt dużo czasu.
A gdzie jest Bogdan? Gdzie jest Bogdan w ogóle? Nie widać go.
Daj na scenę!
Dobra, czyli mamy ogólny ten.
Możesz się trzymać.
Brawo, ostatnia parada na gliniobusie.
No, no i ręce do góry. O!
Jesteśmy w Bolesławcu na święcie Gliniady. Bardzo dobrze, ostatni dzień. Dobra, to teraz kto jest taki silny, żeby ją tak ładnie na rękach
W kosz ją złapcie.
O!
Bogdan, gdzie ty jesteś? Pomarańczowy, proszę niżej.
To wszystko jest zrobione przez mojego nowego asystenta. Bardzo ładne ujęcie, dobrze. Dobra, kończymy ten. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Chodźcie wszyscy razem tutaj, grupka. Dobra, razem, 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 razem. Widzi nas wszystkich jakoś tak? Może z daleka jeszcze. A zaśpiewajmy teraz coś, o właśnie.
Dobra, to śpiewamy 100 lat, nie?
Musimy śpiewać. Nie, to nie miało być. Po coś będzie? Zaśpiewaj pyta, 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 jak tableta i tyle.
Dobra, już. Jest, widać.
Hej, krople krwi Nelsona, każdy chętnie chlapnąłby. Hej, krople krwi Nelsona, każdy chętnie chlapnąłby. I my wszyscy razem z nim.
Ada! Z Oliwią, idźcie! Tego to nie.
To znowu powiat nam pomógł! Naprawdę!